Tak wygląda nasze pakowanie się. Jest bardzo ciężko, naprawdę. Niedziela, 31 i lecimy na Maltę.
Zero.
Idziemy właśnie na lotnisko, jest jakaś godzina 13 może. 12.
O 13 to już musimy być.
Bez kitu. I może najpierw pojedziemy coś zjeść. Tylko nie wiemy co i gdzie.
Ja zamknąłem dom.
I don't know, bro. Przeszliśmy właśnie przez bramkę i sprawdzanie. I mnie zatrzymali. I mnie sprawdzili całą, wszystko, pod ubraniami, pod wszystkim. Miałam zbyt slay outfit i zazdrościli mi.
Widzowie, przez Hanię samolot się opóźnił pół godziny. Samolot tam się opóźnił 40 minut. No i co?
Fajnie, będziemy lecieć o 16:30, a będziemy na miejscu 19:30.
No więc nic nie zjemy. Fajny Sylwester.
Na pewno nic nie zjemy. Fajnie. No i co?
Happy New Year.
Yeah. Szczęśliwej Hanuki.
Już przejebałem 60 euro.
No, byliśmy w restauracji. Mamy jedzenie. I w ogóle to była chyba bardzo luksusowa restauracja. Tak mi się wydaje. Ja mam carbonarę. Ja mam jakąś pizzę, nie wiem, co to jest za pizza. I z takim mniej więcej widokiem. I to jest z tamtej restauracji. Ona jest tam.
Zero.
Hi. Jest 11 i idziemy do sklepu po jakieś rzeczy. Ja wyglądam na razie niekorzystnie, bo mnie wysypało. Ale to nie jest problem. Więc sobie teraz zwiedzamy. Idziemy, zwiedzamy sobie, bo idziemy do sklepu po jedzenie na śniadanie. Nie wiem, czy to już mówiłam. I jest mega ładnie tutaj, serio. Jest tak czysto i tak przyjemnie się chodzi.
Jeszcze, że wczoraj był Sylwester.
Wczoraj był Sylwester, tak.
No i czysto jest.
Mieliśmy Sylwester, co prawda u siebie na balkonie, ale zajebistym balkonie. Pewnie widzieliście. Po prostu w tym roku trochę inny Sylwester, inaczej postawiliśmy na coś innego niż impreza. I to jest mega ciekawe. Ja się jaram. Tak wygląda sklep.
Zaraz zobaczymy.
Zero.
Finalny efekt makijażu.
Będziemy suszyć spodnie. Ania, prosząc ją, żeby nie oblała tych spodni. Oczywiście nie oblała.
Wysiedliśmy właśnie z Ubera i jesteśmy niby w centrum, ale nie mam pojęcia, czy to jest centrum. Idziemy do tego kościoła?
O, jakie ładne spodnie.
Pokażę wam, jak to wygląda. Jest mega ładnie.
No mi się podoba.
No, mi też się podoba bardzo. Dalej eksplorujemy ten oto właśnie kościół.
Ale kawa by się przydała, co?
Jest. Idziemy w randomowe miejsca. Nice. Szybki test kawy, której nie ma w polskim Starbucksie. Jest to jakaś waffle coś tam. Nie wiem, nie pamiętam, bo Kuba to zamawiał. Ma takie te. Jest mega dobra. Jeszcze Kuba kupił donata świątecznego z Wigilii. Śmieję, że to jest wigilijny, bo był ostatni. I wygląda na mega suchego i takiego średniego. To była choinka. Ale jest mega spoko. Idziemy teraz na jedzenie jakieś, więc damy wam znać, czy dobre. Idziemy do jakiegoś randomowego pierwszego miejsca, które Kuba znalazł na jedzenie.
Dobra, ma opinię 4,5 na 5.
No, więc tam pójdziemy i damy wam ocenkę.
Smacznego i miłego oglądania.
Szybki test jedzenia i jak zwykle.
Dobra, test i później się nią nie zamieni. Bo dostaliśmy też parmezan, ale ja nie...
Vito. Hi, jest drugi pełen dzień, a będąc tu, to taki jakby trzeci. Jest wtorek. Ludzie inni wszyscy idą do szkoły. Ja jestem na wyspie. I właśnie kończę makijaż, bo zbieramy się, idziemy na wyspę taką inną? Nie. To jest wyspa? Nie wiem. Na Vallettę? Chyba coś tam, takie coś. I tam jest plaża. Jeszcze idziemy na plażę.
Nie będę się kąpać, bo jest za zimno. Kuba chce się wykąpać, więc musimy zrobić reklamę. W ogóle dużo tutaj pracujemy strasznie, bo wczoraj chodziliśmy, jak możecie zobaczyć, poprzedni dzień, ciągle nagrywaliśmy coś, robiliśmy zdjęcia, mam mega dużo zdjęć, które muszę wstawić, więc się jaram. Kończę makijaż i będziemy się zbierać. To jest moje stanowisko. Lusterko mam tylko takie małe. That's all. No, jest zabawnie bardzo. Jeszcze nam zostało jutro i pojutrze, ale jutro to jest taki ostatni dzień, a pojutrze to już lecimy o godzinie 15:50 do domu. I od razu do Białegostoku, ponieważ jest piątek, ja muszę iść do szkoły. Wieczorem mam osiemnastkę. W sobotę też mam osiemnastkę.
Albo w tą stronę, albo w tamtą stronę.
Jesteśmy właśnie na punkcie widokowym. <laughs> Uberowiec nam polecił. Jest mega. Właśnie sobie szliśmy i gołąb wleciał w Kubę. To było bardzo zabawne wydarzenie.
Patrz, tu.
<laughs> To było mega śmieszne.
Krzyżem dostałem.
No i teraz idziemy od drugiej strony, żeby to zobaczyć. Tak to jest, gdy jesteście zatrudnieni na operatora, fotografa, modelkę, stylistę, wszystko.
Skorcher.
Skorcher Gang. Yeah. I nasza sceneria to robienie zdjęć tutaj. Uważam, że fajnie. I jeszcze byliśmy tam i ja tam pozowałam i tam też są ładne zdjęcia. Idziemy teraz takim deptakiem, to jest jakiś sklep dla dzieci.
Są pamiątki też.
Pamiątki też są? Yo. I idziemy dalej. Dalej zwiedzamy tutaj to wszystko, co jest, jakieś sklepy lub coś. Jeszcze nie byliśmy w sklepie z pamiątkami, ale to już niebawem. <laughs>
I owoce morza, na które dzisiaj pójdziemy.
Nie, nie pójdziemy, nic takiego nie będę jadła, cześć. Zmierzamy na plażę. Jest gdzieś tam chyba.
Szybka zmiana modu, widzowie Hani.
<laughs>
Hania przyszła, śpiewała.
Tak, ja śpiewałam właśnie Titanica.
Nowy... O! Ale ma zooma, to jest dobry operator. Dajcie znać, co myślicie.
Nowy kolczyk. A mogę drugiego założyć?
U mnie jest... A możesz?
Na ten tutaj o?
Tak, no, dawaj.
Kuba udawał, że nie ma kolczyka i się tak na niego wykurwiłam, że nawrzeszczałam na niego przed sekundą. Bo ja mówię, że masz to. On nie, ty masz. A ja mówię, że nie, nie, nie. Że ty masz, bo ty to wziąłeś. On nie, ty to wzięłaś. A ja mówię, nie. On to miał. Ja
Mogę się założyć, że Hania znalazła u siebie i mi O, widzi, o, dokładnie tak wygląda.
teraz włożyłam, no żebyś kurwa wiedział, gdzie to leży.
Nie, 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 ona znalazła u siebie i mi włożyła, żeby to było na mnie.
Szczerze jest tutaj tak ładnie, że już nie wiem, co mam nagrywać. Boję się, że będzie tego za dużo. Ale jest tak tutaj mega ładnie, serio. Jesteśmy w jakiejś restauracji Rafael chyba. I sobie chillujemy i będziemy świętować, bo zrobiliśmy sesję dla Skorher i jest dojebana. Więc będziemy świętować. Ja może jakiegoś aperola wezmę lub coś. Kuba nie wiem. I co? I patrzcie, jaki mamy widok. Siedzimy tak o.
Myślę, że to jest idealne miejsce do zjedzenia dobrego jedzenia i świętowania z naszej nowej kolekcji Skorher.
Prawda.
Dziękujemy wam za kupowanie wszystko.
Że jesteście i wspieracie.
That's right.
Najgorsza restauracja jak dotąd. Średnie. Carbonara w ogóle nie jest wyczuwalna, bo już jadłam już 3 carbonary tutaj. Przez 3 dni bycia tutaj. Bo najgorsza. I aperol smakuje jak woda z gorzkim czymś. Ocena.
Jak ja mam coś powiedzieć, <clears throat> patrząc na to, w pierwszej restauracji nie dość, że mieliśmy widok na wodę, muzykę na żywo, miłą obsługę i od razu nas zaprosili, mimo to, że tam było trzeba z rezerwacją chodzić, a oni chyba widzieli, że <laughs> my chcemy zjeść, bo byliśmy bardzo głodni, to i jeszcze nam spakowali na wynos, no i do niczego tam się nie było można przyczepić.
No i wszystko było ładne. Dosłownie.
Tutaj, patrząc na restaurację, jest mega ładny, z mega ładnym widokiem, ale tak. Gościu się spytał, co chcemy, czy jeść, czy pić, a powiedziałem, że oba. On powiedział okej.
<laughs> I poszedł sobie.
I poszedł sobie.
I nawet nie dał nam stolika, my sobie sami znaleźliśmy stolik.
No, sami znaleźliśmy.
I mucha tutaj lata jeszcze.
Sam musiałem pójść po kartę, bo czekaliśmy 10 minut, później po kartach nikt nie przyszedł, żebyśmy zamówienia złożyć, nikt też nie przyszedł, też musiałem pójść. Ta czwórka, no bo widok ratuje, ale jedzenie.
To prawda. I ten aperol naprawdę jest dobry, ale zapłaciłam za niego 10...
Kogo tylko?
Drogo. Aperol kosztuje 10 euro. Masakra. A ten burger wygląda, jakby ktoś go przejechał samochodem. Dobra, więc połączyliśmy dwie rzeczy i spróbujmy. Carbo pizza.
A, jeszcze trochę parmezanu.
Coś ty parmezanu nie lubisz. <laughs> Co?
Tragiczna.
Mega ładnie tutaj jest. Ładnie jest. Od godziny której na nogach?
7:14.
To nie jest prawda. Nie wiem od której.
Nie jestem od 11.
Ale to jest kłamstwo.
No, ale dzisiaj bardzo dużo zwiedziliśmy, obstałem.
Ale nie stałeś na nogach. No, jest 18 jakaś i jeszcze nie skończyliśmy i teraz idziemy do domu.
Ja jeszcze muszę wrzucić dzisiaj vloga, więc
Jest ciężko, ale zajebiście.
damy radę.
Ledwo chodzimy, serio.
Spokojnie, za tydzień mamy kolejny wyjazd.
Wira.
Kuba szuka sera.
Robię sobie ucztę, widzowie. To jest coś takiego.
Taki?
Nie, widzowie, wy pewnie wiecie, taki serek w trójkątach, on jest cały w kółku i tak wyjmuje się sobie.
A, okej. Jest jakaś 22:30 i właśnie sobie daliśmy tutaj drinki. Kuba robi taką tackę z jedzeniem. Na takim widoku, na takim balkonie właśnie. Będziemy sobie jeść. Look at this. I jeszcze mamy do tego kurczaki, które wczoraj też byliśmy, jedliśmy. Że to jest nasze jedzenie bogów, przysięgam.